Siemanko, typ 63 za 8,5 tysiąca golda. Z okazji chińskiego Nowego Roku mamy taki przycisk jak nowe wydarzenie w garażu. I tutaj odblokowujemy sobie specjalne zniżki. Na dole mamy misję, warto kliknąć też koci sklep i odbierać sobie te żetony. I jeżeli uzbieramy sobie te wszystkie czerwone koperty, które tutaj widzicie, to ta zniżka dojdzie do chyba 3600 zł. I to jest zniżka na wszystkie rzeczy, które sobie klikniecie tutaj w sklepie. I wartość typa 63 spadnie do 8,5 tysiąca. Również wartość 112 spadnie, lorki, M41D, Szmalturna można dostać za darmo tą zniżką. Możecie kupić podręcznik szkoleniowy konta premium i Defendera. Ja dzisiaj skupię się na tym typie 63 i zagramy sobie 4 bitwy na żywo. Zapraszam do oglądania. Jak dobrze wiecie, był odcinek z typa 71. Japońskie czołgi ciężkie dostały naprawdę fajnego buffa i są fajnymi pojazdami. Ten czołg premium się nie zmienił, drzewkowa ósemka się zmieniła, drzewkowa dziewiątka, dziesiątka. Jeszcze nimi też kiedyś rozegram bitwy na żywo dla was. Aczkolwiek myślę, że warto odświeżyć temat tego czołgu premium, bo ja nie uważam go za takiego słabeusza i może być bardzo fajnym pojazdem do boostowania sobie załogi właśnie, bo ten japoński 10. tier wypada wręcz dla mnie bardzo dobrze. Z tym, że musicie lubić snajpić czołgami ciężkimi. Na mapach typu Prochorowka te pojazdy dostają drugie życie, ponieważ tu jest mechanika schładzania działa. W tym wypadku akurat 12 sekund schładza mi się działo. Jeżeli ja oddam strzał, załóżmy, że teraz oddam strzał do tej fałki, jak podjedzie. Albo jeszcze nie oddam. Zobaczymy, może... Okej, dostałem za 0. Ona się będzie cofać. Uwaga, uwaga, uwaga. Oddaję strzał, ale chyba zbiorę. I teraz 12 sekund. Ja ładuję działo 8, prawie 9 sekund. I jeszcze do tego, jak dorzucimy 3 sekundy, to mój celownik jeszcze bardziej się zmniejszy. Niestety zebrałem kolejny strzał. Pancerz kadłuba. Tutaj nie jest niczym dobrym. Generalnie tymi czołgami musimy grać w taki sposób, żeby chować cały nasz kadłub i pokazywać się na wieży, bo wieża jest naprawdę mocna. Natomiast na dziewiątych, na dziesiątych tierach, jak natrafimy na czołgi, które mają powyżej 300, tam 11 penetracji, no to jesteśmy dosyć łatwo dziurawieni po wieży. Może łatwo nie, ale tak na 60%. No jak ktoś już ma 340, 350 na goldzie, na hicie, no to niestety, ale zrobi z tą wieżą co chce. Ja tu podjadę, zaświecę na 50 metrów te pojazdy. Może udałoby mi się znaleźć przestrzał. Ja wiem, że jeszcze wam nie wytłumaczyłem, jak działa to schładzanie lufy, ale to jest coś banalnego. Zobaczmy sobie może na tym przykładzie. Celuję się w drzwi. O, załóżmy w tą klamkę. Zobaczcie, jaki jest celownik idealnie na całą klamkę. Oddam strzał I po strzale mój celownik jest większy niż klamka, bo ładuje 8 sekund. Działo schładza się około 12 sekund, czyli teraz jak jeszcze miną 4 sekundy, nic nie robię, totalnie nic nie robię. Zobaczcie, że się działo teraz schłodziło i celownik się zmniejszył. Szkoda, że w grze nie mamy takiej opcji, która by nam pokazywała dwa celowniki, albo dodatkowy czas ładowania byłby. Pewnie jest jakiś mod na to, ale szczerze nie wiem. Który pokazuje nam, ile trzeba jeszcze dodatkowo poczekać, żeby schłodzić to działo, żeby na przykład mieć tą 100% najlepszą celność, jaką można uzyskać na tym pojeździe. Kontra tu bokiem. Dobra, musi ode mnie oberwać. Średnie uszkodzenia tu są 320 na strzał, trochę mało, ale jeżeli serio znajdziemy dobre pozycje na wieży, to możemy być prawdziwą bestią. I tak po kolei, po kolei będziemy sobie punktować te pojazdy. Łącząc to z fenomenalną celnością, jesteśmy w stanie naprawdę trafiać niesamowite strzały po włazach, gdzie przeciwnik będzie mieć problemy. No i pancerz na wieży na ósemki, nawet na niektóre dziewiątki spokojnie starczy. Teraz mam większy celownik, a i myślałem, że będzie wystarczająco mały, żeby to trafić, nie udało się. Ale gdybym poczekał 4 sekundy dłużej, no to wtedy miałbym ten celownik jeszcze mniejszy. Zobaczcie zresztą teraz, zaraz on powinien się zmniejszyć. Dokładnie teraz mi minęły te 4 sekundy. No i teraz mam lepszą celność i będzie mi łatwiej trafić ten właz. To jest duża różnica w tej celności. Jeszcze większą możecie zaobserwować w czołgu drzewkowym, w sumie w całej linii, bo one dostały fajnego buffa. Aj, ale nie wystarczyło, żeby go przebić, szkoda. On się zaczyna cofać, ja może podjadę pod wrak. I tu myślę, że będę mieć bicie. Niestety, ale pokazałem kadłub. Dobra, poczekam jeszcze trochę. Nie przebiłem go, nie trafiłem. Teraz bardziej schowałem kadłub. Ten czołg nie ma za bardzo słabych punktów na wieży, takich typowych jak właz dowódcy. Jakby są tak belki, ale one aż tak słabo opancerzone nie są. Dobra. Teraz poczekam chwilę. Udało się przebić. Uff. <laughs> Już myślałem, że nie pokażę wam tego na odcinku w praktyce. Dobra, teraz nie zdążę schłodzić działa. No nie trafiłem niestety. Ale on nie ma za bardzo opcji. I ginie. 3000 uszkodzeń. Przy okazji Kilana chyba będzie odwrócona. Kilana jest na jeden strzał. Znaczy ma mnie na jeden strzał. Ale chyba nie zdąży do mnie strzelić. Taką mam nadzieję. Cyk dostanie ode mnie. I Kilany już nie ma. Jedziemy po EBR-a. Te czołgi na dole nas nie interesują. Czy ładować HK na EBR-a? To jest pytanie. Dobra, załadujemy. Tutaj penetrację jest 53, więc powinno wystarczyć przy dobrym strzale. Ale to 100% HK nie będzie niestety, bo tej penetracji jest trochę mniej. Jestem wykryty, on zjechał na dół po LCK. Dobra, zobaczymy, czy uda się go przebić. Przebiłem, 377, fajnie. Aż zjadę na dół, chociaż nie wiem, czy powinienem, może powinienem jechać do lewej strony.
Co ten Elcek tu kombinuje? Czy wyjedzie? Nie, coś nie wyjeżdża, ucieka ode mnie. Aj, no to się pobawiliśmy wokół tej wieży. Jest 3600, 800 po asyście, oznaka pierwszej klasy. W ogóle to była moja pierwsza oficjalna bitwa tym czołgiem na moim prywatnym koncie. Testowałem go na koncie prasowym, pamiętam jak go dostaliśmy, ale jakoś na swoim jeszcze nie miałem kiedy rozegrać tych bitew, więc gramy pierwsze 4 bitwy. Penetracja jak na czołg ciężki 8 tieru nie jest zła, 230, na złocie 290, ale to są pociski hit. No i minusem powiedziałbym, że to jest liczba punktów wytrzymałości, bo bazowo jest 1400. Gram na wzmocnieniu, jak widzicie dosyłacz obowiązkowo, jako trzeci moduł dorzuciłem wentylację, ale możecie dorzucić turbosprężarkę albo co tam wam się podoba. Jak ktoś jeszcze bardzo chciałby zmniejszyć rozmiar celownika, to może dać to ulepszone celowanie. To kwestia indywidualna. Podjadę na miejscówkę na wieżę. Jest tutaj 12 stopni opuszczania działa. Bardzo dobry wynik i teraz Conceiver dostał za 307 pięknie. Nie powinien mi tu nic zrobić, zobaczymy zresztą sami. Jego słaby punkt widać dosyć łatwo. Tu jest drugi Conceiver. Czy się ktoś wychyli, czy będę mieć bicie, zaraz zobaczymy. Ale niestety arta, zapomniałem o artylerii, że jest jedna w tej bitwie. Ona będzie miała wrzutę na mnie. Też mamy mniej czołgów na tej flance. Wydaje mi się, że będziemy tę stronę przegrywać na dłuższą metę, a drugą stronę powinniśmy wygrywać. Takie mam założenie, więc nie chcę się pchać zbyt ostro. Wolę zobaczyć, co się dzieje na tych wszystkich stronach. Ten X-em tu jest schowany. Zobaczymy, czy ktoś nie jedzie od prawej strony, bo jest to możliwe. Dużo niszczycieli w bitwie. O, zobaczcie, jest Progetto. Że to strzeliło raz, liczymy. Ma 3 pociski w magazynku drugi raz. I teraz dostanie ode mnie za 293, nie chcę tego zebrać. Skorpion. Oj, może mnie przebić po kadłubie, ale chyba nie trafił. Trochę miałem nos do tego, co tutaj się będzie dziać. Zaraz Skorpion będzie głębiej wjeżdżać. Ja załaduję pociski odłamkowe na niego. Może uda się go wykryć. Tak jest, jest hack i jest za 401 pestka. Pięknie. Nie zostałem wykryty, minus 1500 HP. Myślę powoli nad tym, żeby się cofać, bo nie czuję się tutaj bezpiecznie. To Progetto może namieszać od góry, Skoda, Conceiver, te czołgi podjeżdżają. My tego nie utrzymamy. Jestem wręcz przekonany, że tego nie utrzymamy. I chciałbym teraz w taki sposób przejechać sobie do góry, żeby nie zbierać od Defendera, ale dostałem od Defendera niestety. Pytanie, czy zbiorę od Progetto. Oj, tutaj nasz Conceiver teraz się wychyla. Dostanie Progetto ode mnie. Tylny jakiś side scrap, ale to Progetto mnie blokuje. Im dłużej czekam, tym większa szansa, że Skorpion mi wyjedzie i stąd da mi strzał.
Zobaczcie sami, że <laughs> właśnie to zrobił. Ale dostał w ogóle ode mnie w zamian. Fenomenalny strzał. Nie wiem, jak to siadło. Udało mi się cofnąć na bezpieczną pozycję, ale jakim kosztem? Ładuję złoto, bo będę strzelać do Defendera. Może mi nie starczyć penetracji. Mam fajną miejscówkę. Arta nie powinna mieć tutaj czystej wrzuty, ale z drugiej strony ja będę musiał się cofać. Dobra, jest ten Conceiver. Dostanie 294. Jestem w stanie tu oddać kilka strzałów na dojeździe na pewno. Jedzie Defender. Dolna płyta, nie mam czasu chłodzić lufę. <laughs> Jakkolwiek to brzmi. Będę spłacać naszego Conceivera. I na pewno na dojeździe rozwalę te czołgi. Tylko jest problem, bo zobaczcie, gdzie jest Lorka. Dobra, spróbuję teraz Defendera coś dać. Jestem poniekąd zmuszony grać na tej pozycji. Tak myślę, żeby się cofnąć pod naszych, czy tutaj zostać. Progetto będzie jechało od tamtej strony. Okej, spróbuję się cofnąć, ja tego no nie utrzymam. Z dwóch stron to Progetto jeszcze jedzie tamtędy. Muszę tak uciec. Mam nadzieję, że zdążę. Oj, powiem wam, że mogę nie zdążyć. Nie wiem, czy mnie zaświecił. Teraz mógł mnie zaświecić. Dostałem po asyście, nie mam spota, ale Conceiver może wjechać tu w te krzaki i mnie rozwalić zaraz. Ja muszę uciekać do naszych sojuszników. Jest i on. Ale ja jestem bez spota, jeszcze dostaję coś po asyście, więc fajnie. Tylko niestety tej strony nie mamy w pełni zajętej, przez co musimy uważać. Pojawiło się Progetto. No, Partego z dobrą snajpą utrzymamy tą prawą stronę. Aj, niestety padł mi miel. Jest Lorka tutaj. Centurion jak blisko podjechał. Kurczę, ten Centurion mnie chyba zaświeci. To jest mój największy problem w tym momencie, bo ja chciałbym uciec właśnie tak, jak jedzie Udes, ale ja chyba nie mam na tyle dobrego kamuflażu, żeby to zrobić. Przez co muszę tu zostać. I teraz celuję się w Lorkę. Dostała Lorka. Super. Nie jestem wykryty ciągle, co ciekawe. O, już jestem. Jest Skorpion. Skorpion do mnie nie strzela. A nikt go nie dobije. Arta może mnie rozwalić cały czas. Jestem na celowniku od Arty. Dobrze, jakby Udes rozwalił Skorpiona. Ja ze złota mogę rozwalić Defendera. Tak cały czas jeszcze patrzę kątem oka na Centuriona. Jest ten Defender. To jest super ważne, żeby go dobić, ale jednocześnie nie zginąć od Skorpiona. Arta strzeliła. Szukam Defendera, nie mogę znaleźć. Swak jedzie na plecy. Oj, a Skorpion żyje dalej. Ja muszę zaryzykować. Myślałem, że Defender nie będzie wychylony, że dostanie spota gdzieś, bo w miarę blisko był.
Im dłużej bym czekał, tym większa szansa, że Skorpion by objechał z prawej strony i stąd by mnie wyciągnął. Tu widziałem swaka, myślałem, że dojadę, rozwalę Defendera i pojadę gdzieś głębiej i ja zaskoczę może Skorpiona albo coś takiego i ucieknę od tych niszczycieli, ale nie, nie udało się. Wow, jakie losowanie. Linia Mannerheima, siódme tiery, jedna artyleria GW Pantera. Dojedziemy oczywiście na prawo. Z tej pozycji nawet mógłbym, nie wiem, w jeden, dwa czołgi utrzymać kilkanaście pojazdów, tak mi się wydaje, ale zobaczymy, jak to wyjdzie w praktyce. Dużo czołgów jedzie z naszej strony na tę flankę. Widzimy, że oni bardziej preferują tymi czołgami ciężkimi grać tą drugą stronę, linię A. Nikogo nie widzimy, już Somuła, typ mają spota, więc to jest znak dla nas, że możemy podjeżdżać. Tu jest ze mną kontra, jest ze mną 45 TP, Chopper, Chopper, XM, więc mamy tu fajne czołgi i to było dosyć oczywiste, że oni będą mieć albo tutaj jakieś pojedyncze pojazdy, które złapiemy, albo będą już wycofani na tych defensywnych pozycjach. I to nie będzie łatwe do przełamania. Poszukam oczywiście okazji, może uda się oddać jakieś 1-2 darmowe strzały, ale tutaj artyleria będzie mieć bardzo dobrą wrzutę, plus niszczyciel się ustawi na przykład na A0, no to jesteśmy domknięci. Ogień krzyżowy z lewej, prawej, niszczyciel z przodu, niszczyciel tam, arta i dużo tu nie zdziałamy, więc ja już powoli myślę o tym, żeby się cofnąć. Natomiast jeszcze poszukamy okazji, bo może tutaj będzie szansa. Na zielono mi się świeci na tym chopperze. Przez jarzmo działa się wbijam, więc spoko. Jak mogę tak pracować i nic na tym nie tracę, to jest idealnie. Skorpion już ucieka. Patrzę, czy Centurion się nie wychyli, bo on jest cały czas wykryty. On chyba się zaraz wychyli, tak mi się wydaje. Zobaczcie sami. No i ta celność rewelacyjna spisuje się na medal. Bardzo lubię to w tych czołgach i po tym buffie w szczególności, że możemy zagrać tymi czołgami ciężkimi jak takimi snajperami. Jest to alternatywna opcja. Nie musimy być ograniczeni do tego, żeby strzelać te pojazdy, które są bardzo blisko, tylko możemy realnie przysnajpić i dużo, bardzo dużo trafić. I to nie mówię o tej premce, tylko ogólnie o całej linii. Zresztą, jeżeli oglądaliście odcinek, to sami widzieliście, jak się tym typem grało. Kolejny strzał, kolejne trafienie, rewelacja. Może uda mi się go dobić, to by było dosyć ważne. Udało się kosztem ogłuszania, więc praktycznie żadnym kosztem. Choppery są na strzał z lewej i z prawej, więc mamy sporą szansę na przełamanie tej flanki. Nadal nie mogę tu się zapuścić zbyt głęboko, ze względu na to, że tu pewnie sobie stoi Skorpion. I oddam jakiś strzał na ślepo, zobaczymy, że to nie weszło, ponieważ trafiłem sojusznika. Wydaje mi się, że on tu stoi tak na 90%. Padł chopper. U, jest super Hellcat, którego wykryłem. Skupiam, trafiam, rewelację i odbijam na wieżę. No taki tam jest w ogóle artyleria. Skorpion jest tu. Przełamaliśmy jednak tą bazę. Gdybyśmy byli na wyższych tierach i odpowiednie czołgi by sobie tutaj grały, trafiłem chyba, to nie ma opcji na taki przejazd, jaki właśnie wykonaliśmy. Trafiłem za 0 w gąskę GW Panterę, co ciekawe, ale dobiję już ją. Nie ma arty, więc będzie prościej. Jest nadal super Hellcat wychylony.
Myślę, że tam może być jeszcze Skorpion. A, jest tutaj Skorpion, okej. Uwaga, uwaga. Aj, 420 metrów, prawie by to weszło, mało brakowało. My tu gadu gadu, a to jest koniec bitwy. <laughs> Więc nie mogę jakoś się zatrzymywać w tym momencie. Muszę ruszać do przodu po uszkodzenia, które zostały. A nie jest ich tak dużo. Skorpion padł, zaświeciłem AMBT. Ja nie wiem, czy się zatrzymywać i strzelać. Okej, weszło fajnie. Jedziemy dalej. Skorpion pewnie strzeli do mnie, ale to nie ma dużego znaczenia. Wow, ale Arta teraz huknęła. Połowa po spocie wleci. Spoko. Chyba wceluję się bardziej w AMBT i się skupię na AMBT niż na tym Skorpionie. On mnie strzelił za 0. Jest AMBT. Dolna płyta, cyk. Może mnie przebić po kadłubie. No i to zrobił. Przebił mnie po kadłubie, tak mi się wydaje. Może będzie też kamera pośmiertna, to wam pokażę dokładnie, jak to poleciało. Chyba jest. Uwaga, uwaga. Aj, no widzieliście, strzelił mnie ten taki środek, idealnie. Kilka milimetrów wyżej i to by poleciało na wieżę i by mnie nie przebił, ale i tak to nie miało żadnego wpływu. Przeciętna bitwa, ale udało się swoje, powiedzmy, minimum zrobić. 2000 uszkodzeń zarobkowo, sami widzicie, jak się to prezentuje. I zagrajmy ostatnią gierkę. Cichy brzeg, spróbuję zagrać na C1D1. Obawiam się bardzo, ile czołgów pojedzie z naszej strony. Zobaczcie, raz, dwa, trzy, cztery. Pewnie te 103 to jest 5 czołgów, które niby jadą na prawo, ale grają pasywnie i nie zajmują mapy. TS pewnie pojedzie, Concealer też powinien pojechać. To są tylko 3 czołgi, natomiast jesteśmy na 8 tierach. Za nami Tygrys jeszcze jedzie, będziemy mieli wsparcie. No spróbuję podjechać, chociaż momentami granie tutaj to jest serio rzut monetą. Bo jeżeli przeciwnik zagra odpowiednio dobrze, to nie, nawet jakbyśmy super zagrali, to nie mamy szans zrobić sensownego rezultatu. Widzę, że jedzie Progetto. Za nami gdzieś tam RHM, T69 się pokazuje. Oddaję strzał w gąskę oczywiście, żeby zużyć jego zestaw naprawczy albo dostać po gąsienicy. No i mało brakowało i byłby kolejny strzał. Aj, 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 aj. Wieża T69 może odbić. To był dobry przykład. Jest to Progetto, odwracam przodem wieży, Progetto -1. Nasz RHM zbierze wszystko od Progetto. Progetto ma jeden strzał. I kolejny strzał w gąskę. A i mało brakowało, żeby nasz RHM użył swojej tuby. Jak on tutaj huknie, to zrobi różnicę. Jest T3 dwójka. Fajnie spisujemy się na ten moment na tej stronie. Trochę za wysoko wycelowałem, ale też bałem się, bo nie widziałem innej części czołgu tego T32. Mogę grać na goldzie, ale wolę jednak z normalnej amunicji, bo gram czołgiem premium, to chciałbym pozarabiać. Byłoby wtedy troszeczkę łatwiej w tym starciu z T32, chociaż teraz będzie odpowiedni kąt, to powinno wejść. I na spokojnie sobie gramy, punktujemy te pojazdy. T32 znowu.
I to wchodzi. T32 to było ogromne zagrożenie. Gdyby gościu zagrał odpowiednio tą T32, to mógłby tutaj nieźle namieszać, a tak to jesteśmy pięknie w grze i my nadajemy cały czas tempo tej bitwy, to oni się cofają, oni są bez pozycji i przeciwnik no nic nam nie może zrobić, bo możemy po każdym strzale się cofnąć, jesteśmy wychyleni na wieży, my widzimy ich kadłuby, boki, no i kasujemy równo, co by nie mówić, 5-1. Jeszcze przez kilka sekund jestem wykryty, więc powinienem się wstrzymać, bo tu na pewno jest jakiś niszczyciel wcelowany. Nie pamiętam, kto do mnie strzelił wcześniej, ale teraz mniej więcej zniknąłem ze spota i mogę próbować podjeżdżać cały czas przy kamieniach, żeby w razie czego się schować. Podjeżdżanie może być ryzykowne oczywiście, ale też może się bardzo opłacić uszkodzeniami po asyście i zawsze można odbić w lewą stronę tutaj, pewnie gdzie tam są spingowane te czołgi, to na pewno ktoś tu stoi na G2, podejrzewam. Zobaczycie zresztą sami. Tutaj może być gdzieś jeden czołg przy kamieniu. Oho, jest CS-ik, który dostał spota. Akurat on zdąży się cofnąć. Zobaczymy, czy ktoś nie będzie po mojej lewej, bo to też jest prawdopodobnie jest RHM. Ładuję pocisk odłamkowy. Po wieży strzelam za 430, cofka, żeby na wieżę przyjąć. <gasps> Przebił się, był wyżej i przebił się w wieżę, miał hity, to jest to działo trollowe. No nic, gratulacje dla niego, tyle mogę powiedzieć. Ale dobiję w tym czasie CS-a. Oj, zaczynamy przegrywać, ja teraz sobie tak zdaję sprawę, że jest minus 2000 HP, druga strona nam jednak padła i powiem wam, że jednak to przebicie od RHM-a będzie bardzo kluczowe w kontekście tej bitwy i żałuję teraz, naprawdę żałuję, że to zebrałem. Ładuję HEK jeszcze na tego dwulufowca z faka. Dostał za 407, super, ważny hack, ale brakuje mi tego HP i ta bitwa ma ogromny potencjał, na przykład na odznakę mistrzowską, której nie posiadam na tym czołgu. I teraz najlepsze chyba zagranie to będzie cofka pod naszą bazę i stąd, z tych pozycji będziemy mogli snajpić sobie w tego prototypa Tygrysa. Brakuje nam tutaj czołgów, żeby mieć ogień krzyżowy. Ja na to się decyduję. Teraz tego prototypa i tak nie miałbym jak strzelić, bo on się schowa akurat. Jedyne co, to dwururka może jechać na naszą bazę, ale szczerze wątpię. Zobaczymy, czy... Okej, mam spota, więc ustawię się bardziej przodem. Ewentualnie dwururka może strzelić mnie w bok wieży gdzieś z tamtej z lewej strony, ale też wątpię. Okej, jest dwururka tu w ogóle. Czaiłem się na tego prototypa, niestety rozwalili go beze mnie. Teraz dwururka strzeliła. Teoretycznie tygrys może gdzieś tutaj mnie strzelić w bok, ale chyba jestem niewykryty. Muszę grać za torami, bo fajnie by było wychylić się na dwururkę właśnie na wieży. Jest i ta dwururka. Celuję w dolną płytę. Przebijam, tylko że ona po prostu wjedzie takim szturmem, impetem we mnie i no jest problem. Jest duży problem, bo nikt mi nie pomoże, ale my przejmiemy bazę.
Dobrze byłoby się nawet skleić, tylko nie wiem, czy on mnie nie staranuje. On staranował mnie niestety. Odbiłem jego strzał, byliśmy w sklejce, ale mnie po prostu staranował. No i nic do asysty nie wleciało. Możemy tą bitwę przegrać. Pytanie, jak z tym kapem stoimy? 8 sekund do skapowania, 5 sekund. Proszę państwa, czy to skapujemy? Alpine Tiger się wychyla, Alpine Tiger dostaje, Alpine Tiger nie trafił. I ktoś zbił z pleców chyba. Ale nadal 3 sekundy, czy Alpine Tiger przeładuje? To nie jest bitwa spotkaniowa. Skapowaliśmy to. Jakimś cudem to skapowaliśmy. Nadal jest szansa na MK, zobaczymy. No dobra, jednak nie ma szansy. Odznaka drugiej klasy. Myślałem, że będzie więcej tego expa, ale ten jeden strzał od tego RHM-a myślę, że kosztował mnie na luzie 2000 uszkodzeń. Wtedy mógłbym zagrać zupełnie inaczej tę bitwę. Ta dwururka by mnie nie skończyła, mógłbym strzelać w plecy te czołgi. No sami widzieliście, ile było możliwości. Musiałem to sprawdzić. RHM ma 334 penetracji na goldzie. No jak jest jeszcze wyżej od nas, no to ma prawie że 80% szans na przebicie nas po wieży, niestety, ale tak to wygląda. No i to tyle. Typek moim zdaniem fajna premka, w szczególności teraz jak te czołgi drzewkowe wróciły do łask. 8,5 tysiąca, jest sporo golda, ale i tak oferta, jeżeli zrobicie sobie całego tego węża, może być, podkreślam, może być interesująca. Dzięki za odcinek, trzymajcie się, to elo.